Jeżeli wydaje Ci się, że trudniej jest uzyskać kredyt w Hiszpanii niż w Polsce, to mam dla Ciebie dwie wiadomości. Po pierwsze, jesteś w błędzie, a po drugie, musisz koniecznie obejrzeć to do końca.
To jest Akademia Elia Living, czyli krok po kroku o tym, jak bezpiecznie kupić dom w Hiszpanii. Nazywam się Karina Trafna, stworzyłam butikową agencję nieruchomości na Costa Blanca.
Otrzymanie kredytu w Hiszpanii paradoksalnie jest zdecydowanie łatwiejsze niż w Polsce. Potrzebujesz tylko kilka dokumentów. Hiszpania zupełnie nie jest wrażliwa na to, w jaki sposób zarabiasz, czy jesteś zatrudniony na umowę o pracę, czy też prowadzisz własną działalność gospodarczą. Mało tego, od niedawna Polacy w Hiszpanii nie muszą tłumaczyć własnych dokumentów, bo praktycznie każdy bank posiada na własnym terenie tłumacza przysięgłego języka polskiego. Stopy procentowe w Hiszpanii są istotnie niższe niż w Polsce. Co to oznacza? Oznacza to, że czasami warto zostawić własne pieniądze w Polsce na lokacie bankowej i pożyczyć zdecydowanie taniej w hiszpańskim banku. Proces uzyskiwania kredytu w Hiszpanii jest prostszy i krótszy niż w Polsce. Prawie każdy ma szansę otrzymać ten kredyt. Różnica między Polską a Hiszpanią polega między innymi na zdecydowanie dłuższym okresie spłat. W Hiszpanii możemy otrzymać kredyt, licząc zdolność kredytową aż do siedemdziesiątego piątego roku życia. Obcokrajowcy, a w szczególności Polacy, mogą ubiegać się aż o siedemdziesiąt procent finansowania.